To już 11?
Tak, Agnieszko, to już 11. odcinek, zaczynamy drugą dziesiątkę. Dzień dobry, witam cię serdecznie. Pierwszy raz po dwutygodniowej przerwie.
Wiesz co, ja mam wrażenie, że to bardzo dużo czasu minęło i ja się muszę bardzo poważnie zastanowić nad tym, czy jednak nie wrócić do cotygodniowych.
Do co tego... Słuchaj, no może.
Nie, wiesz, wakacje są, to ja weźmy poprawkę na to, że może Polonia już jest nami znudzona, my tutaj tak ciśniemy z tym marketingiem, a oni już po prostu mają dość i w ogóle ile można się promować, no.
Nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji.
I mieć parcie na szkło.
Nie. Nie, no słuchaj, parcie na szkło... Nie, robimy to po prostu w dobrej wierze, żeby dostarczyć...
Ale ja nie mówię o nas, ja mówię o Polonii, że wiesz, że ile oni mogą mieć tego parcia na szkło i tego marketingu i tak się promować i te posty, te rolki.
A nie o nas, tak? Aha. No my chcemy, żeby mieli jak najwięcej, a dzisiejszy odcinek tego będzie bardzo dotyczył, bo mogą wykorzystać właśnie tą siłę, którą my mamy, czyli drugi język. Bo dzisiaj, drodzy Państwo, po tej naszej dwutygodniowej przerwie jesteśmy głodni, że tak powiem, nowego odcinka. Ja tęskniłem.
Nic nie mów o jedzeniu.
Dobrze, <laughs> ja tęskniłem i dzisiaj porozmawiamy o tym, jak wykorzystać właśnie ten nasz język polski w kampaniach i w działaniach marketingowych, które robimy w Stanach Zjednoczonych.
No w końcu jesteśmy w Ameryce, jakby nie patrzeć.
W końcu jesteśmy w Ameryce.
Mówimy w języku polskim. Jesteśmy w Chicago, kolebka Polonii, więc tutaj mamy pole do popisu bardzo szerokie.
No i bardzo mamy właśnie tą dobrą sytuację, że potencjalnie osób mówiących w języku polskim w Chicago jest około 300 tysięcy, które mówią w języku polskim na co dzień w domu. Tych osób, które używają polskiego, to jest dodatkowe 200-250 tysięcy. Ja wiem, że te liczby są różne, ale te oficjalne to jest, że około 300-350 tysięcy osób używa polskiego jako pierwszego języka w domu. Więc my mówimy spokojnie o grupie docelowej pół miliona ludzi. Czyli jeżeli <clears throat> pół miliona ludzi potencjalnie używa tego języka polskiego, dlaczego tego nie wykorzystać? Więc zacznijmy może od tego, a jak myślisz, jak Polonia, jak Polacy mieszkający tutaj w ogóle szukają informacji w Stanach Zjednoczonych w internecie?
Wiesz, no wiadomo, przeglądarka, prawda? Czyli tutaj mówimy Google, aczkolwiek weźmy pod uwagę to, że tak samo i YouTube, i Facebook, i nawet Instagram są narzędziami do wyszukiwania różnego rodzaju treści i informacji, więc nie skupiajmy się tylko i wyłącznie, ograniczajmy na Google, ale ja ze własnego doświadczenia, własnego podwórka i też swoich klientów widzę, że większość ludzi po prostu wszukuje te frazy w języku ojczystym, czyli w języku polskim.
Dokładnie i to z wielu powodów. Po pierwsze, chyba że jest nam wygodniej. Po drugie, czujemy się komfortowo, jeżeli możemy porozmawiać w swoim języku. I to nie znaczy, że nawet jak Jak znamy angielski, ja podświadomie zawsze mimo wszystko szukam gdzieś osoby, która mówi po polsku, bo gdzieś jakoś tak z tyłu głowy z lekarzem, czy powiedzmy z adwokatem, czy z mechanikiem wolę sobie porozmawiać po polsku.
Pomijając sentyment, pomijając to, że nam jest zdecydowanie prościej. No może naszym dzieciom już nie, no bo to są, wiadomo, one się tutaj urodziły, dla nich język polski jest tym drugim językiem, ale nawet nasze pokolenie, czy pokolenie młodszych, którzy mówią perfekt po angielsku, ale przyjechali z Polski i ten język ojczysty jest jednak tym pierwszym, no to myślę, że to są ludzie, którzy zdecydowanie szukają pierwsze frazy wpisujące to będzie hydraulik w mojej okolicy.
Właśnie, możemy znowu się posłużyć przykładem twojego męża, który prowadzi firmę hydrauliczną, bo mamy tu dwie opcje, tak?
<laughs>
Możemy wpisać plumber near me, tak? Czy powiedzmy plumber in Mount Prospect, albo możemy wpisać polski hydraulik Mount Prospect, albo wpisać hydraulik w mojej okolicy. I możemy sobie nie zdawać z tego sprawy, ale to ma potężne znaczenie dla wyszukiwarek i potężne znaczenie dla w ogóle jak się pokazujemy w internecie, bo zaznaczając to w języku polskim, my od razu możemy trafić do tych osób, które nas może będą szukać. Może to nie będzie dziesiątki tam czy setki osób, które w języku angielskim by to robiły, ale też z drugiej strony ilu takich hydraulików będzie miało informacje po polsku. A próbujecie coś robić z mężem, jeżeli chodzi o język polski?
Wiesz co, tak, aczkolwiek jego cała strona internetowa, jeżeli tutaj będziemy mówić o tej witrynie www, no to jest prowadzona w języku angielskim. A ja mam taki niewidoczny blog tutaj pod kątem właśnie SEO. On sobie gdzieś tam wisi i tam wrzucam jednak, żeby to było w języku polskim. Na różnego rodzaju grupach tych naszych facebookowych, polonijnych wrzucam jednak jego posty w języku polskim. Aczkolwiek cały nasz materiał jest prowadzony po angielsku, ale gdzieś tam się jednak te małe zabiegi, ale gdzieś tam jednak sprawia to, że gdzieś tam widać go, jeżeli wrzucisz w wyszukiwarkę, gdzieś tam może ci się pojawi.
Czyli można powiedzieć, że jesteście takim dobrym przykładem firmy z korzeniami polskimi, która operuje na rynku amerykańskim, ale właśnie wykorzystuje ten potencjał języka polskiego. Po pierwsze, że macie świetnego marketingowca, który może kontrolować i prowadzić te działania, a po drugie mąż jako właściciel firmy mówi po polsku.
No zdecydowanie.
Wszystko się pięknie składa. Także to już wiemy, tak? Polacy bardzo często posługują się językiem polskim przy wyszukiwaniu serwisów, przy wyszukiwaniu produktów, jakie szukają w Stanach Zjednoczonych i warto o tym pamiętać, że to jest ważne, żeby to wykorzystać. I teraz jak to wykorzystać?
No właśnie, tutaj miało być moje pytanie do ciebie od tej strony technicznej, no bo samo to, że my mamy stronę w języku angielskim, ale są takie możliwości, że można te strony www prowadzić w dwóch językach, prawda? Więc mogą to być różnego rodzaju pluginy, albo mogą być to proste strony tak zwane lądujące, czyli te landing page.
Oczywiście. To zacznijmy właśnie od tych stron, dlatego że To chyba, tak jak w naszym poprzednim odcinku, jedna z takich absolutnych podstaw, które trzeba mieć, czyli strona internetowa, którą tak naprawdę wiemy, co chcemy z nią zrobić, tak? Bo oczywiście możemy założyć stronę internetową, zbudować ją, dać wszystkie informacje o naszych biznesach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale znowu wracamy do naszych poprzednich odcinków. Strategia, strategia, jeszcze raz strategia.
To musi być spójne ze sobą, bo strona internetowa sama w sobie, że tak powiem, nie chcę tutaj mówić brzydko, ale powiedzmy z powietrza wzięta, bez jakiegoś przemyślanego pomysłu na siebie, na swój biznes, no to nie przyniesie nam takich korzyści, jak będzie to strona, która jest przygotowana spójnie z całą resztą innych narzędzi, no bo strona internetowa to jest kropla w oceanie, nawet nie w morzu potrzeb marketingowych.
Dokładnie. Dokładnie. I mając tą stronę, oczywiście zaczynamy od tej wersji po angielsku, jesteśmy w Stanach Zjednoczonych, wykorzystujemy to, że naszą przewagą jest ten język polski. I tu mamy różne opcje. Tu możemy zrobić, jeżeli nie chcemy nie wiadomo jak rozbudowywać, strona oficjalna może być po angielsku, w, jak my to mówimy, back office strony możemy pozaznaczyć różnego rodzaju frazy, słowa, które są związane właśnie z językiem polskim, czyli znowu wracam do przykładu hydraulika. Twój mąż w końcu musi zacząć tam płacić za reklamę, wiesz? Tak sobie myślę teraz.
Ale wiesz, my nigdy to nie mówimy, że to jest power plumbing.
A, właśnie.
Rzadko.
Lokowanie produktu.
Power Plumbing Incorporated.
Możemy, jeżeli nie skupiamy się bardzo mocno na tym, żeby ten język polski pokazywać, ale chcemy, żeby, że tak powiem, te wyszukiwarki widziały to, możemy w tyle strony, w opisach strony użyć języka polskiego. Opcją, którą zdecydowanie zachęcamy i polecamy, jest jednak stworzenie czegoś po polsku. I tutaj mamy różne możliwości. Tak jak powiedziałaś, możemy użyć pluginów, które <clears throat> przetłumaczą nam tą stronę na język polski, ale musimy pamiętać o tym, że po pierwsze nie do końca one mogą być dokładne.
I sam plugin nie wystarczy. To też zaznaczmy, że to w połączeniu powiedzmy z tym takim back office strony, to zrobi tam robotę, ale tutaj jednak musi być ten robak algorytmu musi znaleźć nam tą stronę internetową, a sam taki plugin tutaj może być niewystarczający.
I sam plugin nie wystarczy. Dokładnie. I tu przechodzimy płynnie do tego, że jeśli ktoś naprawdę chce całą swoją stronę przygotować pod klienta polskojęzycznego lub jakiegokolwiek innego, bo my mówimy teraz o języku polskim, ale możemy mieć klientów, którzy mówią po, nie wiem, hiszpańsku, którzy mówią po niemiecku, włosku, jakimkolwiek innym języku, to podobnie możecie to zrobić. My zachęcamy oczywiście, jeżeli chodzi o ten język polski, czyli możemy zrobić tak jakby zbudować nową stronę w języku polskim, która będzie na naszej domenie, czyli załóżmy będziemy mieli firmę X i będziemy mieli dodatek pl.x.com, załóżmy, i wtedy ta strona będzie przygotowana pod tego klienta polskojęzycznego, co dla wyszukiwarek jest fantastyczne, bo wtedy od razu pokazujemy, że mamy te serwisy po polsku. Mamy jeszcze opcje takie, że możemy mieć te takie ikonki na stronie, gdzie ludzie często też tego używają i się po prostu przełączają ze strony na stronę chociażby. Ale mamy jeszcze jedną opcję, którą też polecamy. Możemy stworzyć prostego landinga, tak? Czyli załóżmy, możesz mieć swoją firmę Align Branding, ale możesz mieć też Agnieszka Janowska .com.pl, tak? Załóżmy. I to będzie tylko po polsku skierowane tylko na przykład do klienta polskojęzycznego i ty wtedy też z tym masz więcej możliwości, bo ty masz klientów w Polsce, więc możesz to.
U mnie jest akurat odwrotna sytuacja, bo moja strona internetowa jest w języku polskim, ale chcąc targetować tutaj rynek amerykański, więc u mnie back office jest troszkę w języku angielskim.
A, no tak.
Ja tutaj bardziej się skupiam na wykorzystaniu human design, to jest mentoring od tej strony. Także u mnie jest w drugą stronę. Dlatego, że tworząc swoją markę jako Align Branding, bardziej targetowałam klienta jednak tutaj naszego ojczystego po polsku.
No ale to jest właśnie przykład, jak możemy się tym bawić, tak? Bo możemy stworzyć prostego landinga, to jest ta trzecia opcja na przykład, czyli tworzymy prostego landinga, załóżmy polskihydraulik.com, znowu wracam do twojego męża i tam będą podstawowe informacje na temat serwisów, które on oferuje, forma kontaktowa, jakiś numer telefonu i to wszystko, i to w zupełności wystarczy i wtedy te ikonki ENG i czy powiedzmy PL, przerzucając się na ten PL, nie musimy w pełni tłumaczyć strony, wystarczy, że będziemy mieli takiego landinga.
To wszystko. Dokładnie.
Także zachęcamy, bo to jest naprawdę świetne narzędzie do tego, żeby zdobywać tych klientów mówiących po polsku. A teraz ja ciebie zapytam.
Teraz będziesz ty mnie przepytywał?
Tak, może nie tyle, że przepytywał, ale bardziej o twoje doświadczenia i nie tylko twoje, po prostu patrząc na to, w jaki sposób to robimy na Facebooku, Instagramie, na social mediach. Jak tu możemy wykorzystać potencjał social mediów i tą naszą przewagę z językiem polskim, tak? Ty jesteś aktywna na grupach, tak?
No właśnie, to chciałam powiedzieć, że przede wszystkim, okej, Facebook możemy prowadzić, no jesteśmy w Stanach, powinniśmy prowadzić profile w języku angielskim, okej?
Ale znowu strategia, tak?
Ale właśnie, znowu strategia, wracamy do korzeni. Natomiast jeżeli my mamy mega rozwinięte sieć grup, bym tak to nazwała, a jeżeli chodzi o nasze środowisko polonijne, grup działających w obrębie, czy to właśnie Mamusie Rodzice Chicago, tutaj ukłonę w stronę Eweliny Skalaryny, bo ona tą grupę prowadzi od wielu, wielu lat.
Od zera.
Od zera.
Od zera zaczęli, grupa, która się rozwinęła w tej chwili chyba do 18 tysięcy członków, czy coś koło tego.
Sporo w każdym bądź razie i jest to grupa dosyć aktywna. Wiadomo, że tam bardziej poruszane są tematy związane z rodzicielstwem, z byciem mamą, rodzicem i w ogóle, ale często jest tak, że tam też dziewczyny czy mamy pytają o różnego rodzaju usługi, szukają serwisów, a więc tam również jest świetna opcja na to, żeby w momencie, kiedy my mamy swój biznes, promować, polecać swój biznes. Wiem, że Ewelina tak samo ma tutaj ofertę współpracy, jeżeli chodzi o reklamowanie się i też jest to świetna forma.
Ja bym powiedział, że to taki nasz polonijny internetowy informator.
Tak. Jak najbardziej.
Potrzebuję czegoś, zapytam mamuśki.
To zawsze było, tak, to zawsze było mamuśki.
<laughs>
Ja wiem, że Facebook bardzo ogranicza grupy. I kiedyś było nam, adminom, dużo, dużo prościej. Ja od 3 lat, ponad 3 lat prowadzę swoją grupę Business Moms Club. My tam mamy prawie, jest nas 1700, więc nie jest też to jakaś tam mała grupa. Ale jednak na samym początku, jak to zaczynałam 3 lata temu, to prowadzenie grupy było zdecydowanie prostsze i algorytm bardziej te grupy promował, puszczał dalej i były te grupy bardziej widoczne nam, okay? Zwykłym odbiorcom, czyli A jeżeli ja jestem Agnieszka Janowska, szukam czegoś na Facebooku, czy jestem na Facebooku, no to te grupy mi się wyświetlały kiedyś częściej. Teraz algorytm bardziej promuje treści płatne, prawda? Więc tutaj też będziemy o nich zaraz rozmawiać, jeżeli chodzi o reklamy w Meta. Ale nie zmienia to faktu, że grupy są nadal bardzo ciekawym miejscem do tego, żeby promować siebie. Kolejna świetna grupa prowadzona przez Tomka Towbina. Bez limitu?
Bez limitu.
Dobrze mówię? Dobrze. Więc tam jest mnóstwo bardzo fajnych, ciekawych rozmów. I właśnie to jest to, że potraktujmy te grupy na zasadzie relacji z tym naszym klientem. Więc jeżeli ja prowadzę biznes i mam swój profil męża prowadzony w języku angielskim, no ale jeżeli coś udostępniam na grupach polskich, wiadomo, że robię to w języku polskim, prawda? Czyli tutaj możemy rozwiać tą wątpliwość, która często się pojawia, czy prowadzić profil w dwóch językach.
Ja jeszcze tylko dodam do grup, zanim przejdziemy do prowadzenia profilu. Możliwości polonijnych grup jest naprawdę cała masa. Ja sam jestem zapisany do chyba co najmniej, nie wiem, 20 grup, które mają minimum 5000 członków, więc tak jakby spojrzeć na te grupy, a my mówimy tutaj spokojnie o takich powiedzmy 10-15 grupach z liczbą więcej niż 10 tysięcy członków, więc na pewno możemy znaleźć ten.
Są też świetne grupy, które są na przykład dedykowane konkretnym okolicom, tak jak właśnie Algonquin swego czasu, chyba ze 2 czy 3 lata temu stworzyła społeczność właśnie też na Facebooku, świetną grupę.
Dokładnie.
Oni się spotykają co jakiś czas, robią różnego rodzaju relacje na tych wspólnych herbatkach, więc właśnie to jest to, że no, wykorzystujmy te grupy, a naprawdę grup jest bardzo dużo, czasami wystarczy wpisać Polonia, Chicago, jest mnóstwo grup ogłoszeniowych, jeżeli chodzi o Chicago.
Bardzo łatwo znaleźć jest te grupy, dokładnie.
Bardzo łatwo znaleźć, wystarczy w wyszukiwarkę wpisać grupy Chicago albo Chicago Polonia i znajdzie się. Nie ograniczając się tylko i wyłącznie tutaj do naszego środowiska chicagowskiego, tych grup, jeżeli chodzi o całe Stany, jest naprawdę bardzo dużo. Prężnie działająca grupa Polki w Stanach, Polski w Stanach 1, świetne grupy na Florydzie, Oliwia prowadzi tutaj też fajną grupę na Florydzie, o ogłoszeniach tak samo. Jest bardzo fajna grupa w Kalifornii, gdzie prężnie tak samo działają Polacy.
Praktycznie w większości stanów jest jakieś Polacy w jakimś stanie, tak? Więc to od tego można w ogóle zacząć. Polacy w Colorado, Polacy w Illinois, Polacy w Kalifornii, gdziekolwiek indziej. Ja tu jeszcze może dodam to, że jeżeli czujemy się na siłach i jeżeli mamy moce przerobowe, jeżeli możemy mieć kogoś na pomoc, my sami możemy stworzyć grupę po polsku, która będzie wokół jakiegoś tematu, tak? Tak jak są, nie wiem, kierowcy ciężarówek, kontraktorzy, jakieś powiedzmy inne tematyczne grupy i wtedy na tej podstawie po cichu, że tak powiem, możemy swoje biznesy promować, informacje o swojej firmie, a przy okazji tworzyć ciekawą społeczność. Jeżeli ktoś chce pójść dalej, możemy próbować na przykład na, nie wiem, Reddicie budować sobie też swoją grupę i też robić to w języku polskim. Także tutaj te możliwości są i warto je wykorzystać. Więc jeszcze a propos postowania. Ty postujesz głównie po polsku, tak?
Wiesz co, jeżeli chodzi o Profil mojego męża, firmę hydrauliczną, to na jego profilu wszystko jest w języku angielskim. Natomiast jeżeli daję na konkretne grupy, bo wiadomo, na niektórych grupach są na przykład dni tematyczne, gdzie możesz zapromować swój profil, no to wtedy wiadomo, że robię share postu i postuję w języku polskim. Natomiast swój profil jako biznesmama w USA, który notabene będzie zmieniał nazwę, bo robimy rebranding, jest prowadzony w języku polskim. Strict.
Ale docierasz do klientów tu zarówno i w Polsce, tak?
I w Polsce.
No bo twoi klienci są i tutaj, i w Polsce. Więc to jest przykład twojej strategii, tak jak to robisz, bo w większości prowadzimy profile po angielsku i od czasu do czasu dodajemy informacje po polsku. Ja z niektórymi firmami mam tak, że na przykład one mają, wiemy, że mają grupy odbiorców polskojęzycznych, więc czasami po prostu zaznaczamy, ten post będzie po polsku, bo trzeba pamiętać o tym, że to też nie jest tak, że <clears throat> posty są z automatu tłumaczone. Facebook ma możliwość tego, że możemy sobie tam jednym kliknięciem zrobić tłumaczenie danego postu i to w dwie strony działa, ale nie zawsze to tłumaczenie jest takie bardzo dokładne, nie zawsze pasuje pod kątem spójności, merytoryczności, więc jeżeli chcemy dotrzeć do tych Polaków i wiemy, że mamy tam tych Polaków, myślę, że grupa nasza, która nie jest polskojęzyczna, się specjalnie nie obrazi. Od nas to zależy, jak chcemy do tego podchodzić, ale możliwości mamy naprawdę, naprawdę dużo i warto, warto, warto się pokazywać, warto powiedzieć coś po polsku, warto grafikę wrzucić po polsku, bo to jest no nasza przewaga. Szczerze, jak najbardziej.
Duży atut, zwłaszcza też weźmy też pod uwagę, że no jesteśmy w mieście, gdzie pokoleniowo jest też bardzo dużo ludzi, którzy może niekoniecznie mówią po polsku, albo mówią, a nie czytają, albo może mają gdzieś jakieś korzenie. I nawet jeżeli zobaczą to, że ktoś jednak jest Polakiem, włącza się ten sentyment. Tutaj już tak bardziej podejdziemy od strony takiej psychologicznej, sentymentalnej. Włączy się ten sentyment i nawet jeżeli prowadzimy swój post tylko w języku angielskim, ale wrzucimy coś po polsku, nigdy nie wiesz, może akurat komuś mówi, ja, on mówi po polsku, super, właśnie będę z niego korzystać z usług.
Jak najbardziej to może być nasza bardzo, bardzo duża przewaga, bo nawet jeżeli mamy tych klientów mówiących po angielsku, a nagle się okaże, że grupa nasza polskojęzyczna, naszych klientów będzie, nie wiem, 10, 20, 30%, to dla wielu biznesów to może być świetne dodatkowe źródło dochodu, więc warto wykorzystywać to i warto to robić.
Oczywiście.
Kolejna mocna rzecz, którą możemy wykorzystać, to są reklamy, reklamy płatne. Tutaj mamy możliwości całą, całą masę, ale jeżeli mówimy o nasz rynek polonijny, to chyba najpopularniejsze reklamy właśnie na Meta i reklamy wykorzystywane przez Google'a. Ale głównie ja myślę, że tutaj bym się skupił na Meta. My bardzo często używamy płatnych kampanii na Mecie i one świetnie działają przy niedużych budżetach.
Również. Naprawdę. Ja uważam, że każdy biznes powinien się tym posiłkować. To nie są jakieś wielkie budżety. Nawet przy małym budżecie można zrobić ze dwie, trzy kreacje i na tych kreacjach bazować. A to nie musi być, nie wiem, nie wiadomo ile tych grafik, videos i tego wszystkiego.
Ale mając tą przewagę, że możemy tutaj w naszym lokalnym podwórku targetować naszą grupę docelową, bazując samo to na języku polskim, czy właśnie lokacja, Stany, Chicago, powiedzmy 35 mil od Chicago i wrzucimy ten język polski, do tego dodamy jeszcze specyficzne zachowania behawioralne i cała masa ustawień w menadżerze reklam, no to okazuje się, że ta nasza grupa docelowa robi się całkiem fajna, całkiem spora i bardzo fajnie wyklikuje.
Cała masa ustawień, tak jest. Dokładnie. I ta grupa może nam po pierwsze zbudować zasięgi, które nam się przydadzą później do jakichkolwiek działań marketingowych, takich ogólnych, które prowadzimy. Zyskujemy nowych klientów, więcej o nich wiemy, bo się oczywiście też dzięki temu możemy i uczyć ich preferencji i tak dalej, i tak dalej. Także same korzyści według mnie są z tego, że możemy używać tego języka polskiego jako naszego języka marketingowego, tak? Nie bójmy się tego, próbujmy, testujmy. Naprawdę warto to wykorzystać, warto nagrywać treści wideo po polsku, które po prostu puszczamy na swoich profilach, bo wtedy tym bardziej te osoby wiedzą. Tak, no rzeczywiście, jest tam ta osoba, która mówi po polsku. Jest ten lekarz, jest ten prawnik, jest ten mechanik, ktoś, kto nam może w tym pomóc. Także jak najbardziej polecamy, bo to są dobre, dobre.
A jeżeli ktoś nie wie, jak ustawić te wszystkie właśnie ustawienia, jeżeli chodzi o reklamę, no to tutaj mamy.
To my jesteśmy, drodzy Państwo.
My jesteśmy dokładnie.
Możemy pomóc jak najbardziej. Nie to, że nasz program jest przeznaczony do tego, żebyśmy się promowali i zachęcali do naszych usług, bo myślę, że to jest zrozumiałe. I każdy o tym wie, że jeżeli będziecie Państwo potrzebowali analizy, konsultacji, to zachęcamy do kontaktu z nami. Wszelkie informacje będą w opisie tego materiału i jak zwykle zachęcamy do subskrybowania, gdyż będziemy cały czas produkować. A Agnieszko, jak to podsumujemy? Może praca domowa dla naszych osób, które nas oglądają. Polecamy wszystkim, zacznijcie od najprostszej rzeczy. Wejdźcie w Google i wpiszcie sobie po prostu to, o czym rozmawialiśmy, tak? Czyli polski hydraulik w mojej okolicy, albo na przykład polski adwokat, albo polski sprzedawca samochodów. Cokolwiek tam Państwo sobie wymyślicie, sobie wpiszcie, zobaczycie, co wam wyjdzie. Porównajcie to do swojego biznesu, zobaczcie, jak się tutaj pokazujecie i jak będziecie mieli jakieś pytania, to zadzwońcie do nas.
<laughs> Zdecydowanie.
Tak?
Ale właśnie bardzo dobry pomysł z tym zadaniem domowym, bo nam się bardzo często wydaje, że może Państwu się wydaje, że to, o czym my mówimy, to w tym momencie jest ta sucha teoria, prawda? Ale my tą naszą wiedzę, którą tutaj podajemy za każdym razem przy tych spotkaniach, to jest wszystko to, na czym my bazujemy, pracujemy na co dzień. Więc to nie jest tylko sucha teoria, to są praktyki, to są nasze lata, lata doświadczeń. Bo to, że ja prowadziłam restaurację przez 11 lat, to nie znaczy, że ja się tym marketingiem nie zajmuję i się na nim nie znam Bo znam go od tej strony właśnie takiej typowo właśnie przedsiębiorcy, który sobie próbuje poradzić samemu. I wiem, że wielu z Państwa właśnie też próbuje w tych swoich biznesach sobie radzić w jakiś tam sposób. I wrzućcie nawet własną firmę. Jeżeli, nie wiem, oglądają nas panie, które są kosmetyczkami, fryzjerkami, wrzućcie w Google frazę fryzjerka, nie wiem, w Norwich, czy kosmetyczka w Algonquin.
Dokładnie.
I zobaczycie, co wam wyskoczy. I to da wam taki obraz tego, gdzie wy w tym momencie jesteście.
A idąc dalej, jeżeli będziecie chcieli przeanalizować siebie, zapraszamy do Agnieszki pod kątem Human Design. A jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, jak możecie sobie pomóc, to po raz kolejny zapraszam do kontaktu. Dzisiaj tyle razy już zapraszaliśmy do kontaktu, że chyba nigdy tyle.
Nie, to będzie to dzisiaj taki właśnie reklamowy.
Może to dlatego, że tak, że 2 tygodnie nie było odcinka, więc teraz musimy nadrobić, drodzy Państwo, bo cisza była. Ale tak, podsumowując, zachęcamy postować po polsku, zachęcamy próbować kampanię robić po polsku, zachęcamy mieć strony, podstrony, landingi, cokolwiek tam Państwo Wam pasuje, jeżeli chodzi o strategię, używając języka polskiego. A z naszych notatek wiem, Polonia lubi humor, więc my możemy też tutaj na luzie podejść do tego. My nie musimy robić tego tak oficjalnie, nie musimy być spięci, że to musi być wszystko takie super, super.
Dwa, że jeszcze patrząc od tej takiej strony teoretycznej, jednak te algorytmy też fajnie tutaj nam podziałają na naszą korzyść. Bo ja wiem, że może ktoś powiedzieć, ale ja nie lubię z Polakami pracować. Bo wiadomo, no, nie jesteśmy łatwym klientem, ale ja uważam, że nasz rodowy, rodzimy klient jest zawsze tym dobrym klientem, od tej takiej strony nawet, żeby od czegoś zacząć w swoim biznesie.
Oczywiście.
A dwa, że od strony tej właśnie algorytmowej, no jeżeli działamy i w języku angielskim, i w języku polskim, to w tym momencie algorytm nas widzi, o, to jest potencjał, więc jest szansa na to, że zacznie nas pchać troszkę bardziej.
I do tego zachęcamy. Agnieszko, dziękuję Ci serdecznie. Było mi bardzo miło zrobić ten 11. odcinek. Mamy nadzieję, że oprócz treści reklamowych znajdą Państwo w nim bardzo dużo wartości merytorycznej, do czego zachęcamy. Zachęcamy, czytajcie, sprawdzajcie, uczcie się, testujcie, testujcie, testujcie.
A jak czegoś nie wiecie, to oczywiście zapraszamy. Piszcie, dzwońcie, jesteśmy, subskrybujcie, wpisujcie w komentarzach, jeżeli macie jakiekolwiek pytania.
Subskrybujcie.
Sprawdzamy, czytamy, jesteśmy do dyspozycji ze swoją wiedzą i ze swoim doświadczeniem.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.